Cześć, siemano, ja jestem Ghost, jest to kolejny odcinek kariery Lechem Poznań w FIFA 19. Mamy w październiku spotkania Zagłębie, Jagiellonia, Napoli i Pogoń. Myślę, że zrobimy to tak, że Zagłębie sobie zaraz przesymulujemy i zagramy z Jagiellonią i z Napoli w tym odcinku. Skład nawet nie patrzyłem. I 2-1 wygrywamy Tiba i Haaland, który wszedł z ławki, więc Haaland coraz bardziej się rozkręca w naszej drużynie. Robimy trening, jak nawet tu widzę, zawodnicy dostają spore wzrosty tych umiejętności, więc trenujemy ich nadal. Bardzo tutaj młodzików zacząłem trenować. I teraz co tu mamy? Oferta transferu. Co dziś na tego Cywkę uparli? No na razie nie mam ochoty na negocjacje z nikim. Raport zwiadowczy, może do niego przejdziemy. Co tutaj mamy ciekawego? Szkoda, że tak naprawdę trzeba oczywiście zagrać wiele sezonów, żeby tych zawodników tak naprawdę rozwinąć. Dawid Kozłowski bardzo fajne potencjalne umiejętności ma, więc nie mamy w środku nawet, żeby sfinalizować, ale będziemy ich obserwowali. Jak nadarzy się okazja, no to coś tutaj zrobimy. Szymon Krawczyk też bardzo fajne statystyki, ale to naprawdę by musiał 10 sezonów zagrać, żeby coś tutaj było. Michał Wieczorek też widzimy talent. Tu z kolei Bogdan Piotrkowski 94 nawet, więc naprawdę z samych młodzików można już by niedługo kadrę złożyć. Mazur zadowolony, że wystawiam go w składzie. Nie przypominam sobie dokładnie, kiedy to miało aż tak miejsce. Jeszcze szybko na kalendarz sobie spojrzę, bo następny mecz właśnie z Napoli, więc chcąc nie chcąc gramy teraz z Jagiellonią rezerwowym w dużej mierze składem. Ogarniamy, chociaż wszyscy są wypoczęci, no to ja tutaj poogarniam i zaraz się do Was odezwę. Więc dobrze, skład jak widzimy pozmieniany, Gytkjær zostaje w pierwszym składzie, no bo na Napoli prawdopodobnie wyjdzie Haaland, Gajos za ostatnią bramkę, bo pamiętamy, on tam strzelił dosyć ważną bramkę, więc daję mu szansę teraz od pierwszych minut. Oczywiście skład tutaj też jest dobry, ale zobaczycie, postawiłem też na młodzików Kamiński, Pleśnierowicz, więc trochę ryzykujemy, ale musimy też na tą młodzież stawiać właśnie. To zaczynamy to spotkanie z Jagiellonią. Jest sytuacja dla Jagiellonii, żeby nie faulować.
Żeby nie faulować i oczywiście mamy faul. I jak żeby nie inaczej, wrzut karny oczywiście będzie teraz. Już nie wiedział, co zrobić, no to tylko podłożył się, żeby karny tutaj był. No i Kopriwiec podchodzi, żeby to obronić, ten strzał Romańczuka. I obronił. Coś naprawdę karne zacząłem ładnie bronić. Jeszcze Jeftić jakby to wybił. Dobra, teraz wybijemy jak najdalej, żeby to szło. Tak jest. I może zróbmy kontrę teraz. Gajos rozprowadza do Kamińskiego, ten do Jefticia. Jeftić do środka. I Wojtkowski strata. Chociaż nie, odzyskał. Nawet ładna klepa. Kostewicz. Będzie w polu karnym. Kostewicz uderzenie. No i odgryzamy się. Jagiellonii. Sandomierski obronił te uderzenie, ale po tym rzucie karnym trochę wyszliśmy do przodu zaraz. No i mamy sytuację bramkową. Kamiński. Nie ma spalonego. Schodzimy do środka. Gytkjaer. Gytkjaer uderz teraz to ładnie. No nawet sądziłem, że to poleci w bramkę i bramkarz będzie musiał interweniować, ale no zeszła mu ta piłka. Wojtkowski. Podanie do Haalanda. Zagramy tutaj z Wojtkowskim, ale już tutaj się pokazał Kostewicz. Kostewicz będzie uderzał Kostewicz i Sandomierski. Gajos. Piłka do Kamińskiego. Idealna wręcz. Kamiński będzie uderzał, ale siata młodego zawodnika, naszego prawego skrzydłowego. Co on za akcję tutaj zrobił? Idealne podanie i Kamiński. Naprawdę coraz ładniejsze bramki udaje mi się zdobywać. Nic w trybuny nie poleciało tym razem. Zobaczmy jeszcze raz przerzut Gajosa na nogę do Kamińskiego. No i ten jeszcze to zmieścił. No Sandomierski tutaj nie miał szans, żeby cokolwiek zrobić, ale mu ta piłka naszła. Zobaczcie to. Nie obronił tego. 1-0. Teraz przejęcie Jeftić. No i będzie sytuacja na 2-0. Kostewicz. Tak jest. Tutaj no nie mogłem się nie pomylić, jeśli chodzi o celność tego uderzenia. Miał czas, wiedział, co chce zrobić. Jeszcze piłka się odbiła od słupka Jagiellonia. Już dwie bramki straty, asysta Jefticia, więc skład drugi Lecha Poznań, tak to mogę określić teraz. Ładnie sobie radzi z Jagiellonią. Sandomierski tutaj też za dużo nie miał do gadania. Nie ma spalonego chyba, ale już Gytkjaer był odwrócony. Kamiński będzie to kończył. Kamiński nie tym razem, tym razem niecelne oddanie strzału, chociaż Kamiński stara się i próbuje. Jest podbudowany zdobyciem pierwszego gola w tym spotkaniu.
I teraz sytuacja strzelecka, Kopriwiec, kolejna skuteczna interwencja. Jagiellonia trochę się budzi do życia. Golkowski, piłka do Gajosa. Uruchomimy Gytkjaera, tak jest, między trójkę obrońców, ale on zwolnił, bo on jest taki szybki. Jeszcze tutaj Pleśnierowicz, co on tu robi w ogóle? Pleśnierowicz, obrońca chciał zdobyć sobie bramkę. Doceniamy oczywiście starania, ale tutaj powinien być inny, lepiej ofensywnie usposobiony zawodnik. Kostewicz, Mazur, no Mazur biegnij, biegnij ładnie, Mazur. Mazur tutaj sam idzie na przebój, a gdyby to strzelił, no to by miał cudną bramkę po wejściu. Ten młody zawodnik. Dzisiaj naprawdę sami młodzi u mnie grają w tym zespole, ale strzał no to już nie był najwyższych lotów. Dobrze, i kończymy to spotkanie. Tak z ciekawości na oceny. Kopriwiec tylko 7,5, chociaż za ten obroniony karny powinien zdecydowanie mieć lepszą ocenę. Kamiński 8,6, piękna bramka. Kostewicz też tutaj wymiatał. Ja coś przeczuwam, że Kostewicz będzie więcej szans nawet w pierwszym składzie dostawał, bo naprawdę super mi nim się gra. Pleśnierowicz też 7,5. Przyzwoite statystyki naszej obrony. I fajnie, że ci młodzi tutaj grali. Gajos 9, ocena meczowa oczywiście. Tutaj zobaczmy, on nie miał bramki, tylko Kamiński, Kostewicz po bramce mieli w tym spotkaniu, ale Gajos ładnie tutaj asysta rozprowadzał, więc pokazał się z dobrej strony. Dobra, teraz czas na Napoli. I przechodzimy do spotkania w Lidze Mistrzów z Napoli. Stroje no już musimy takie. Gytkjaer, myślę, że on zacznie na ławce, Haaland wyjdzie w pierwszym składzie. Dobrze, że zrobiłem wymianę w poprzednim spotkaniu, no bo nie wszyscy zawodnicy byliby w 100% wypoczęci do gry. Gajos ląduje właśnie na ławce rezerwowych, chociaż myślę, że zacznie tym razem też od pierwszych minut. Inni są już tutaj w 100% wypoczęci i z nimi chciałbym zacząć to spotkanie. Jeszcze tutaj mógłbym zrobić to jednak tego Jevticia mieć w obwodzie, bo on tutaj naprawdę jakościowo też będzie dużo wnosił. A tak, no to klasycznie wychodzimy swoim ustawieniem. Zaczynamy. Więc gramy na Stadio Olympic na wyjeździe z Napoli. Tutaj musimy szukać choćby remisu, żeby myśleć o dalszej grze w fazie pucharowej, no bo z Barceloną będzie trudno. Ze Spartakiem myślę, że sobie jeszcze raz poradzimy. To właśnie wgląd na naszą grupę, więc Napoli też musimy walczyć. Dobra, zaczynamy.
Teraz tylko wypuśćmy tutaj Jóźwiaka, no znakomicie pokazał się na środku pola Jóźwiak, będzie sytuacja bramkowa, Jóźwiak i jest bramka na 1-0, no naprawdę sensacja, kolejna sensacja w Lidze Mistrzów. Lech Poznań na prowadzeniu z Napoli po bardzo świetnej akcji całego zespołu. Odbiór, szybkie podanie do przodu i Jóźwiak, który wbiegł miejsce Haalanda na miejsce właśnie napastnika i pokonuje bramkarza Napoli. Lech Poznań na prowadzeniu w tym meczu 1-0. Insigne. Piłka w pole karne. No i trafia pod nogi Callejona, Loska skutecznie i do przerwy myślę, że to dowieziemy już. I będzie rzut wolny, uderzenie bezpośrednio na bramkę. Loska odprowadził piłkę, na szczęście nie wpadła. Jest tutaj dobra, nawet składna akcja Pedersen. Będzie miał sytuację teraz on i będzie z główki uderzał Frankowski. Jednak to była bardzo trudna sytuacja, żeby to zakończyć, chociaż tutaj pierwszy dopadł do tej piłki, no to już uderzenie nie było dobre. Callejon znów urwał się. I chyba niech padnie, Loska przenosi nad poprzeczką, no taki strzał Insigne. Zdradziecki by można powiedzieć. Myślałem, że z tej akcji nic nie będzie, a tutaj Callejon znakomicie. I to uderzenie sprawiło mojemu bramkarzowi kłopoty. No i super. Ale Loska obronił, bo już chciałem krzyczeć, że straciłem głupią bramkę przez stratę, no bo Napoli podeszło wyżej, no i w pressingu zgubiłem się, ale Loska tutaj wyszedł w odpowiedniej chwili i ratuje nasz zespół. No i koniec tego spotkania. Można powiedzieć, że ta bramka ustatkowała ten mecz w taki sposób, że po zdobyciu właśnie tego gola broniliśmy się przez resztę spotkania. Napoli nie było na tyle skuteczne, żeby nas pokonać, aby z kolei nie wyprowadzaliśmy tyle akcji, żeby podwyższyć, ale co najważniejsze, Kamil Jóźwiak zdobywa piękną bramkę i daje nam 3 punkty w Lidze Mistrzów, więc mamy ich już 6. Dobra, to będzie wszystko w tym odcinku. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mój Ghost, na razie, cześć!